Zaczarowany koń.
New Year's Day in Persia was the most celebrated day of the year.
Nowy rok był najuroczyściej obchodzonym dniem w Persji. Aby zabawić króla i księcia, przygotowano wspaniałe pokazy.
Wonderful shows were prepared to entertain the king and the prince. At the end of the program, a lonely figure stood before the king with a beautiful horse.
Pod koniec programu przed królem stanął człowiek z pięknym koniem.
Your Majesty, I beg thee, look upon this wondrous animal.
Wasza wysokość, proszę spojrzeć na to wspaniałe zwierzę.
It is not real, but an ingenious machine that will carry me anywhere I wish, just by turning a peg.
Nie jest prawdziwe, ale zawiezie mnie gdzie zechce, jeśli tylko pokręcę pokrętłem.
Well, if true, it is indeed a wonderful animal.
To rzeczywiście wspaniałe stworzenie. Ile kosztuje?
What is the price? It is not for sale, sire, but I would exchange it for a portion of your kingdom.
Nie ma ceny, ale oddam je za część twojego królestwa.
Well, for such a trade, I must know more about this horse.
W takim razie muszę wiedzieć więcej o tym koniu.
My son, Prince Prama, will test the animal for me.
Mój syn, książę Prama, sprawdzi jego możliwości.
The owner started to show the prince how to control the horse.
Właściciel zaczął pokazywać księciu zalety konia.
But before he could tell him all, Prince Prama turned the peg, and away he flew.
Ale zanim zdążył mu wszystko powiedzieć, książę pokręcił pokrętłem i odleciał.
He doesn't know how to bring it back.
Nie będzie wiedział, jak wrócić.
It's a trick to kidnap the prince.
To pułapka, by porwać księcia.
Throw this man in jail until my son returns.
Wrzućcie go do więzienia, póki mój syn nie powróci.
As the horse's owner was taken away, the king scanned the skies for the flying prince, but he was out of sight.
Strażnicy zabrali właściciela konia, a król wypatrywał księcia na niebie. Ale nie było go widać.
High above the clouds flew the enchanted horse toward the frightened prince.
Zaczarowany koń leciał wysoko nad chmurami.
He traveled hundreds of miles, but he couldn't control the animal.
Książę przeleciał setki kilometrów, ale nie potrafił zatrzymać konia.
He twisted the peg, but the horse continued to fly upward and onward.
Kręcił pokrętłem, ale koń leciał coraz wyżej i wyżej. Wreszcie książę zauważył koło ucha konia inne pokrętło.
At last he found a small knob behind the animal's ear. He gave it a turn, and the enchanted horse started to descend.
Pokręcił nim i koń zaczął lecieć w dół.
As he came closer to earth, the prince saw he was in a strange kingdom.
Kiedy zbliżali się do ziemi, książę zauważył, że są w nieznanym mu królestwie.
I will be in danger if I'm found, but I can't control the horse.
Mogę być w niebezpieczeństwie, ale nie potrafię kierować tym koniem.
The amazing animal carried Prince Prama toward a palace courtyard.
Koń wiózł księcia wprost na pałacowe podwórze.
After I land, I'll turn the peg.
Kiedy wylądujemy, przekręcę pokrętło.
Maybe it will fly away again.
Może znów się wzniesiemy.
Perhaps right back to my own country.
Obym trafił do mojego kraju.
So intent was the prince on the controls that he didn't watch the archway through which the horse flew.
Książę był tak zdenerwowany, że nie zauważył bramy, pod którą przelatywał koń.
He was knocked off the horse into a courtyard.
Uderzył o nią i upadł na podwórze.
No one saw him, and while everyone crowded about the mysterious horse, Prince Prama hid in a room.
Nikt go nie zauważył. I kiedy wszyscy rozprawiali o tajemniczym koniu, książę ukrył się w jednym z pokoi.
After studying the horse, the king gave out an order.
Po obejrzeniu konia król wydał polecenie.
This is a most unusual animal.
Niesamowite zwierzę. Dam go w prezencie księżniczce Serenie, kiedy zostanie moją żoną.
I shall give it as a gift to Princess Serena. Uh, perhaps then she'll be my bride. Take the animal to the stable until I'm ready to give it to her.
Zabierzcie konia do stajni.
Prince Prama could hear the king's orders, and now he realized his chance of escaping was Gone.
Książę usłyszał polecenie króla i zrozumiał, że nie ma szansy na ucieczkę.
Then he heard someone sobbing.
Nagle usłyszał czyjś płacz.
He discovered that he was in the room of Princess Serena.
Zrozumiał, że ukrył się w pokoju księżniczki Seryny.
She was the most beautiful girl he had ever seen.
Była najpiękniejszą kobietą, jaką dotąd widział.
She looked up and saw the prince staring at her.
Podniosła oczy i zobaczyła księcia.
Who are you?
Kim jesteś?
I'm Prince Prama.
Jestem książę Prama z Persji.
I come from far away.
Nie mów nikomu, że tu jestem.
Don't let them know I'm here.
Oh, did my father send you to rescue me from King Agmir?
Czy przysłał cię mój ojciec, żebyś ocalił mnie przed królem Agnierem?
No, but perhaps I can help.
Nie, ale może mogę ci pomóc.
Tell me how you came to this place.
Opowiedz mi, jak się tu znalazłaś.
Princess Serena then told Prince Prama the story of how she was captured by the powerful King Agmir.
Księżniczka opowiedziała mu, jak została pojmana przez króla Agniera. Musi go poślubić, albo umrze.
She must marry him or be put to death. I have an idea.
Mam pomysł.
If you pretend to be ill, the king will have to postpone any decision until you're well.
Jeśli będziesz udawała, że jesteś chora, król odłoży wszystkie decyzje, dopóki nie wyzdrowiejesz. Ja ukryję się w mieście i powrócę, kiedy nadejdzie czas.
I'll hide out in the city and return when the time is right. The princess agreed, and she acted as if she were in a trance.
Księżniczka zrobiła, jak jej doradził książę.
And soon the whole palace was alarmed.
Wkrótce cały pałac został postawiony na nogi.
Word got to the king about her illness.
Król usłyszał o jej chorobie.
Send for the best doctors in the kingdom.
Poślijcie po najlepszych lekarzy.
Each doctor who came tried to cure the young girl, and each failed.
Każdy lekarz, który przybył, próbował wyleczyć księżniczkę, ale żadnemu się to nie udało.
King Agmir sent out a call to physicians from other lands.
Król Agmir próbował sprowadzić lekarzy z innych krajów.
One day, a strange doctor came to the palace.
Pewnego dnia do pałacu przybył nieznajomy lekarz.
I can cure the princess, but I must attend her alone.
Mogę wyleczyć księżniczkę, ale muszę z nią być sam na sam.
When the doctor was alone in the sick girl's room, he spoke to her.
Kiedy został w pokoju z chorą dziewczyną, powiedział: Wstań, księżniczko, czas jechać.
Princess Serena, arise, for it is time for us to leave.
Prince Prama, it is you?
Książę Prama, to ty?
Yes, Serena, but we must play the game for a while yet.
Tak, ale musimy dalej grać to przedstawienie. Chodźmy do króla.
Now we must see the king. Sire, you see she is almost cured already.
Królu, księżniczka jest prawie wyleczona.
Now, some special, unusual gift from you may complete the treatment.
Jakiś niezwykły podarunek od ciebie wyleczyłby ją całkowicie. Mam niezwykłego konia, którego podaruję księżniczce.
How fortunate! I have been saving a most unique horse to give to the princess. So the enchanted horse was brought to the palace.
Do pałacu przyprowadzono zaczarowanego konia.
It's beautiful.
Jaki piękny!
May I sit in the saddle?
Mogę na nim usiąść?
Of course, my dear, it's yours.
Oczywiście, kochanie, jest twój.
Prince Prama helped Princess Serena up on the horse.
Książę Prama pomógł księżniczce wsiąść na konia.
Then he turned to the king. You see, sire, she is cured.
Później powiedział do króla: księżniczka jest wyleczona.
Now for my fee.
Teraz moje wynagrodzenie.
Of course, good doctor.
Cokolwiek zechcesz.
What is your wish?
Chcę księżniczkę.
I wish the princess myself. He jumped behind Serena.
Usiadł na koniu za Syreną.
Never. She is mine.
Ona jest moja! Straże, łapać go!
Guards, seize him. But the guards gaped in wonder as the horse rose from the floor and soared away.
Ale strażnicy zatrzymali się ze zdziwienia, kiedy koń wzniósł się i odleciał.
Out over the fields and mountains the
Książę i księżniczka lecieli nad chmurami. Po kilku godzinach książę Prama spojrzał w dół i zobaczył pałac swojego ojca.
After many hours, Prince Prama looked below and saw the palace of his father. The enchanted horse them home.
Zaczarowany koń przywiózł ich do domu.
The king was delighted to see his lost son and welcomed the princess.
Król był szczęśliwy, widząc zaginionego syna i księżniczkę Serenę.
Prince Prama told his father that Serena had consented to be his The happy king released the owner of the horse and granted him a part of the kingdom in exchange for the animal.
Książę powiedział mu, że księżniczka obiecała zostać jego żoną. Uszczęśliwiony król uwolnił właściciela konia i dał mu część królestwa.
Later, when Prince Prama and Princess Serena were married, the king gave them the mechanical animal as a wedding gift.
Później, kiedy książę Prama i księżniczka Serena pobrali się, król podarował im mechaniczne zwierzę w prezencie ślubnym.
The young people rode away to have many more wonderful adventures with the enchanted horse.
Młodzi małżonkowie odjechali na nim ku następnym wspaniałym przygodom. Dystrybucja w Polsce E F V Welpol.